I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Siemaneczko, widzowie, to jest kolejny odcinek dzisiaj. Brakuje mi tylko jednej. Możecie się domyślać, czego mi tylko jednej brakuje, bo tylko jednej koronki do 300. Czekałem, żeby <coughs> nagrać ten odcinek, żeby zdobyć w końcu te 299 i mam. I dzisiaj wbijamy tam ostatnią. I dlatego mam nadzieję, że do końca tego roku wbijamy też 300 subskrypcji na tym kanale, ale na razie mamy cel 100. Bardzo się cieszę, że ogółem mój kanał, a czy że moje filmiki wam się podobają. No bo to też wiem, że dużo zależy od montażu, więc dzisiaj, widzowie, zmieniłem intro, ale widzowie, jeśli pod wczorajszym filmikiem zostawicie 5 lajków, albo nie, jeśli pod tym i wczorajszym filmikiem razem zrobicie 10 lajków, to wam pokażę, jak zrobić takie super intro. Poradniczek, intro, nie wiem, można robić 5 minut, nawet 2. Za długo to nie trwa. <coughs> Zobaczycie, jak to wyszło. No nie. A sobie, że mi żarty robicie. No nie, ten typek mi wskoczył po głowie. Jaki jestem głupi. <coughs> Głupi, no niestety. W ogóle to powinno... Czemu ja mogę wyjść? Halo? O, jest. Dobra. Pierwsza runda niestety się nie udała. Ale spróbujemy jeszcze raz. Bo to jest bardzo mała szansa, że uda <coughs> nam się wygrać te 50 klejnotów. A jeśli się uda, to pamiętajcie, że na 150 subskrypcji, czyli na mój kolejny cel, będzie... <coughs> Przepraszam bardzo, ale będą live'y tak z dwa razy w tygodniu i będą na Fortnite. Będą filmiki z Fortnite'a, będziecie mogli ze mną zagrać. No ale widzowie, teraz szybko nawet na temat customów. Customy będę miał na kanale, ale nie mogę tworzyć customów, bo customy można tworzyć tylko jeśli się ma kod twórcy, a kod twórcy można mieć od 1000 subskrypcji, z tego co wiem, od 1000.
<coughs> Dlatego mam nadzieję, że uda nam się wbić kiedyś te 1000 i że nie odpadnę znowu w tej pierwszej rundzie. I że będzie wszystko totalnie gites i że uda mi się tutaj wygrać albo chociaż mieć miejsce w finale, bo to też musi być ważne, żeby mieć te miejsce w finale, bo to też nie stracę za to klejnotów, choć w sumie kiedy będę w półfinale, to też chyba nie stracę. Się odbijamy. Pamiętajcie, zostawcie suba, bo na 5 lajków będzie kolejny <coughs> odcinek. <coughs> O, przepraszam teraz bardzo. Będzie kolejny odcinek, więc mam nadzieję, że każdy z was teraz zostawi suba i lajka oczywiście, bo subów 100 subskrypcji będzie live'ik. Zobaczymy, ile osób będzie na live'ie, bo jeśli 10, to wyślę, zaproszę mnie tak te osoby najlepiej do Fortnite'a i pierwsza osoba, która dołączy do mnie do lobby, będzie, słuchajcie, mogła zdobyć, znaczy właśnie będzie wygra ode mnie gifta na jakąś rzecz ze sklepu. Albo no i będziemy mogli oczywiście razem <coughs> zagrać w cokolwiek będzie chciało, 1v1 czy co będzie chciało, to wygra. No niestety mi się nie poszczęściło, ale jak to się mówi, do 3 razy sztuka. Szybkie cięcie musiałem coś zrobić, ale już jesteśmy. Spróbujemy znowu wygrać, bo jeśli ja mam bardzo wielką nadzieję, że uda nam się wbić właśnie te 300 koronek. Jestem bardzo ciekaw, bo szczerze mówiąc na Legendary Block Dash bardzo nie grałem, ale to bardzo dawno nie grałem. Ale tak jak mówiłem, pod ostatnim filmikiem i pod tym zrobicie 10 lajków łącznie i zrobicie 50 wyświetleń.
To pokażę wam poradnik, jak zrobić takie intro. Bo to są takie tajemnice youtuberskie, że tak powiem. Ale ja jestem dobrym i uda wam się, bo pewnie widzieliście u różnych youtuberów właśnie takie intra i pisaliście, ale nie odpowiadali. A wy jeśli napiszecie, to odpiszę właśnie, że 10 łapeczek łącznie i 50 wyświetleń łącznie to równa się właśnie <coughs> się równa, nie! Równa się, wiecie co. Widzowie, no niestety nie udało mi się w tej rundzie, ale spróbuję w kolejnej, bo się tak z wami zagadałem, że no niestety tak się zagadałem, że niestety mi się nie udało, ale spróbuję w tej rundce. Widzowie, jesteśmy w kolejnej rundce. Mam nadzieję, że tym razem nam się uda wygrać i zdobędziemy tą ostatnią koronkę, bo to nie jest, widzowie, łatwe wygranie na takim legendary <coughs> Block Dash. Więc po prostu to też jest jakieś tam wyzwanie. Grają tu sami pro playerzy, a ja nie jestem taki dobry, że tak powiem, bo dawno nie grałem, trochę, że tak powiem, zapomniałem tych wszystkich taktyk. Przez to, że dawno nie grałem, nie mam połowy skinów. Ale oczywiście nie tylko będę grać na live Fortnite'a, też oczywiście w Stumble Guys będę dodawał <coughs> doznaj. Choć mam pełne, to wiecie, tych, co są, będę po prostu wybierał tych, co mają mniej niż 100 koronek. Gdyby ja tak robię, bo ja nie chciałbym tak grać, że jakiś typek kurde stoi, nie dość, że AFK, to spacji nawet nie umie kliknąć, albo tam, nie wiem, na telefonie. Ale w ogóle szkoda, że nie jest pokazane. Ktoś gra na telefonie albo na czymś innym. To by było mega, że tak powiem, fajne. Ale teraz spróbuję wygrać, więc... Dobra. Poczekaj, bo ten jakiś to jest bo... O kurde, ale jeden... <coughs> zrobił. Niestety tutaj żyją niektóre osoby. Okej, blokuję. Jest! Udało mi się go zblokować. Dobra, spróbuję. Ogółem było mega trudne wybrać dobre intro, ale na szczęście udało mi się wybrać <coughs> odpowiednie. <coughs> Spadaj. Nie. Jak ja nie cierpię, jak się tak się baguje, to wtedy te emotki nie mają sensu. Okej, dobra. Kolejny lewy na glebie. Kurde, chciałem go spanczować, ale niestety mi się nie udało. Ale chociaż może ślizgiem coś robię? Nie, nic nie zrobię. Dobra, pyk, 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 pyk. Chłopie, dobrze, że płaczesz, bo już po tobie. Nie no. <coughs> Ale gdyby ten typek mnie tak zrobił. Nie! Jako ostatni, widzowie, bo ja się przeblokowałem przez innych typów. Niestety mi się nie udało. Ale widzowie, wierzę w to. <coughs> Chociaż 6 prób mi się uda, więc się widzimy w kolejnej próbce. Jestem, widzowie, więc teraz się tak postaram, że będę się skupię tak, że normalnie już nie będę nikogo blokował, będę się starał używać dużo emotek z mózgiem, nie będę nikogo blokował, więc zobaczymy, <coughs> jak to wyjdzie z pełnym skupieniem. Zobaczymy, jak to wyjdzie nam z pełnym skupieniem. Dobra, ale chciałem go skampanczować. Bum. Nie? Bo widzowie, będę tak próbował nagrywać, aż mi się skończą klejnoty, słuchajcie, żeby wygrać tę gierkę. Aż mi się skończą klejnoty, wtedy to będę w normalnej grze próbował, bo no, da się to wygrać, ale każda taka jedna runda to każdy jeden win dla kogoś. Więc zobaczymy. Kurde, ale bym go spalił, ale sam się, szczerze mówiąc, boję tutaj trochę tak ryzykować. Uff. Dostał ślizga. Nie, nie, nie. Dobra, jestem. Ale normalnie to mnie przeszedł. To się nazywa skupienie. <coughs> Ej, dobra, nie no, przechodźcie wszyscy. Bo tutaj się nie chce pchać, co nie? Jest! Udało mi się! Na szczęście mi się udało, więc przechodzimy do rundy. A tu do rundy drugiej. O! Zaczynamy szybciutko. Muszę tutaj szybko się załapać, bo muszę się ruszać, bo ogółem nadal szukam jakichś dobrych green screenów dla was. Green screen inaczej w swoim filtrach wpisujecie w swoim montażu K i wtedy wam wyskakuje <coughs> C, H, R, O, M, A, K, E, Y i tam klikacie i tam wam znika ta zielony ekran w zaznaczonym miejscu, zależy, jak tam macie w swoim montażu. Ok? Ja montuję w Shotcucie, macie to w opisie. Akurat wczoraj nie było, wiem. Ale to wszystko przez... <coughs> Ale to wszystko przez... Właśnie to wszystko przez... Znaczy no przez to, że jeszcze taki lepszy montaż jest, trochę kosztuje. Nie jest to jakiś, że tak powiem, wyśmienite, ale mi się dobrze na tym, że tak powiem, montuje. Na razie jeszcze nie mam montażysty, ogółem tym prawdopodobnie przegram, nie żartuję. Dobra. Jestem. Jestem, żyję i to jest już, widzę, finał, więc teraz się skupię. <coughs> I mam nadzieję, że wygram. Tamten typek już jest na glebie. Więc zobaczymy, jak tam będzie. <coughs> Będę się starał, ile mam sił w... No, jak ten skin w ogóle już jest niedostępny. Chyba. A czyli kiedyś był przez chwilę, co nie? Mam takie wrażenie. <coughs> O! Wydupczyło go. Blasterki! Let's go. Myślałem, że po mnie, ale jednak po typu. Jest dobrze. Jest dobrze. Muszę się skupić bardzo dobrze i pyk. Dupczaj. O nie. Mi emotka nie zadziała. O, ale go zdupcyłem. Ale go zdupcyłem. Chłopie, karma wraca. <coughs> Nie wiem, co ten typek zrobił, ale odpadł. Dobrze. Nie widzę, myślałem, że to już mam wygraną w kieszeni, ale jednak ten typek przegrał. <coughs> Mówię, skupienie to jest chyba najlepszy, że tak powiem, rzecz, żeby się udało, a wy, widzowie, możemy już się żegnać. 5 lajków, kolejny odcineczek i yo!